Dzień dobry, dzień czwarty trekkingu. Poranek, piękne słońce. Zbieramy się tutaj, pakujemy i wyruszamy na czwarty dzień trekkingu. Dzisiaj będzie nocleg w Encumeadzie. A jak tam dotrzemy, no to zobaczymy, jak tam dotrzemy, bo trasa się zmieniła trochę. Zmieniła się koncepcja. Zresztą codziennie się koncepcja zmienia. Praktycznie żadnego dnia nie przeszliśmy tak, jak zaplanowaliśmy. Zawsze coś tam wypadło. A to kolejka, przegląd techniczny, a to zablokowany tunel, przez, przez, który, przez który mieliśmy iść. Był wypadek. A to tam później troszeczkę szlak pomylony i trzeba było się wrócić. No i takie właśnie są różne akcje na trekkingu. Dobra, siadanko i w drogę. Po porannym siadanku wyruszamy na szlak. Słońce już wysoko. Idziemy na punkt widokowy i dalej będziemy szukać trasy. I komu w drogę, temu czas. No to jesteśmy przy punkcie widokowym, przy Bico da Cana. No i tu jest piękny widok właśnie na najwyższe szczyty Madery. Proszę, zobaczcie. A tutaj jest Park Narodowy i to, nie, to w ogóle nie przeszkadza, że tutaj się w Parku Narodowym buduje wiatraki, w ogóle to żaden problem. To jest wszystko super. Dobra, polatamy chwilę dronem i idziemy dalej na szlak.
Będą szczyty.
Naszą trasę na najbliższe trzy dni. Trzy dni. Trzy. Tędy do Encumeady. Z Encumeady tam na Pico Grande. Z Pico Grande do Dolinki Nuns. Później Barreiro, Ruivo, P R dziewiętnaście do Santany, a później to już będzie z górki.
I tak właśnie Aga przedstawiła pokrótce nasz plan, jak będziemy szli.
Po prostym.
No to idziemy w drogę. Po, po drodze tu zauważyłem taką mini wieżyczkę, co to jest? Jakieś laboratorium. Nie wiem. Nie ma zakazu, to wejdziemy, zobaczymy, co tam jest.
Nic tu nie ma. Punkt. Może coś tu montują. Tam byliśmy, punkt widokowy, a tutaj taki nie wiadomo po co. Też wszedłem nie wiadomo po co, ale sobie wszedłem. Idziemy dalej. Idziemy znowu bardzo interesującym szlakiem, zarośniętym. Może, może kiedyś go oczyszczą, ale na razie to sobie karoserię trochę odrapiemy, bo to takie kurcze szorstkie, czasami żgające te krzewy. No ale fajnie, fajnie się idzie, no. Nikt nie mówił, że będzie lekko. O, trzeba uważać. Po prostu trzeba uważać. Tak to jest. Jak chce się iść nie, nie bardzo uczęszczanymi szlakami albo tymi bardzo popularnymi. Ja wolę takie mniej oczywiste, wyznaczać własne ścieżki, a nie takie, które są opisane w przewodnikach. Chociaż warto też, zależy kto czego szuka. To tak fajnie przygodowo. Dobra, idziemy. Aga nadchodzi.
Straszne.
Nadeszła.
Nadeszłam. To można to osiągnąć.
Szliśmy tam z tych krzaczorów, tam stromo w dół i tutaj doszliśmy do lewady. Tutaj na górze woda jest czyściutka, <clears throat> więc podejrzewam, że bez problemu sobie można nabrać przez ten wodą butelkę z filtrem, sobie jeszcze dodatkowo prze, przefiltrować. No ale my sobie nabraliśmy wody <coughs> w tym na kempingu i śmigamy. O, jak ładnie. <coughs>
Pierwsza nasza lewada.
No.
Jeszcze nie szliśmy lewadą.
No. I takie to widoczki tu są. Takie, proszę Państwa.
Można prysznic brać.
Jak?
Przeprawa. Chodź, chodź.
Jak mi się zahaczył.
Oj, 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 oj.
A chcieliśmy prysznic. Brakowało nam. A nie taka zimna.
Tu jest górka, jakaś Pinakulo czy coś w tym sensie. Około tysiąc czterysta metrów. O. I teraz fajna chmurka. A my tu schodzimy w dół. Odłączamy się na chwilę od lewady i chyba za chwilę do niej dołączymy. Śmigamy. Takie niby schody. No. Świetna zabawa te lewady. Kilka osób idzie z nami. Przed nami, za nami. Dzisiaj większy ruch. Fajny, fajny widok z lewady, którą idziemy. I ta skałka Pinakulo z innej perspektywy. A my idziemy tu. Skaliste stopnie i znowuż weszliśmy w mgłę. Tu skała, ściana skały, no i mgiełka. Ale tam na dole jest ładnie, tak samo jak na górze było ładnie. Teraz taka strefa mgły.
No, fajny, fajny kolejny wodospadzik. Atrakcja dla ludzi. Zawsze fajne zdjęcie. Albo ujęcie. I jesteśmy już tutaj. No, więc super, super szlak. To był chyba P R siedemnaście, tak, P R siedemnaście. Pinaculo, ta góra się nazywała. My z Bica Cana, tam później takim dzikim trochę szliśmy. Ech. Znaczy dzikim, mniej uczęszczanym szlakiem, ale bardzo fajny, bardzo ciekawy. Yy, dla tych, co wo-, lubią przygody i nietuzinkowe szlaki. No i później się wchodzi na taki szlak lewadowy. Łatwy. I teraz jesteśmy tutaj już na trasie. No i mamy opcję iść do Encumeady drogą, albo tam jakieś dwieście metrów wejść na szlak i pójdziemy lasem. Na razie ta opcja sto-, te dwie opcje są na stole, rozważamy je. Chwila przerwy i kontynuujemy naszą, nasz trekking. A tam słonko się przebija. Na dole widać, że po prostu świeci słońce. O to chodzi. Pięknie jeszcze, o. Proszę bardzo. Mały stretching. Kilka, kilka wymachów w przód. Tył. Wznosy. Skarpetki na sprzedaż mam. Trekkingowe, różowe, szare, damskie i męskie.
Czekaj, jeszcze fioletowy.
Rozmiar large i medium, średnie i duże. Skarpetki na sprzedaż.
Widoczki fajne. Doszliśmy tam, gdzie miała być ścieżka, ale ścieżka zarośnięta, nie ma ścieżki. Widocznie nie chodzą tędy. No jest dosyć, tam gdzie powinna być ścieżka, dosyć spadzisto, no ale jakby była wydeptana. Takimi szliśmy już dzisiaj, wczoraj. No trudno. Wracamy do drogi i pewnie pójdziemy drogą. Bez odbioru. Wybraliśmy opcję drogą, bo tamta ścieżka zarośnięta, więc wróciliśmy się do drogi, a tu takie cuda. Nie wiem, jak to na kamerze wygląda, ale w realu to cudo. Cudo! Lewa, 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 prawa, lewa, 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 prawa, lewa, lewa, lewa. Idzie sobie żołnierz i piosenkę śpiewa. Idzie żołnierka i piosenkę sobie śpiewa. Zosieńko, otwórz okienko.
Otworzę okienko.
Jaszczurek tu się wygrzewa na tych skałkach. Spróbuję później przybliżyć, jak będę montować filmik. No dobra, idziemy dalej.
O, w tunelu mamy takie okienko i widoczek z okienka w tunelu. Oh, Life Balance! Idziemy przez trzeci tunel na tej drodze. Fajna akustyka tutaj jest. Ola, ola! Ola, ola! Mamy jeszcze kilometr do Encumeady. No i bomba. Stamtąd wróciliśmy, znaczy wróciliśmy, z tamtego kierunku idziemy. I tutaj dochodzimy już do jakiegoś sklepiku z pamiątkami, z pierdołami Miradouro Encumeada. O, tak, suweniry, pamiątki, kawa i tak dalej, W C, bar, shop, wszystko jest. O, ta tablica wyblakła, a tamta lepsza. Albo farby w drukarni zabrakło. I co? Idziemy po kawę czy coś?
Nie wiem, no to jest taki sklepik, a to tam jest jakiś stan.
Idziemy zobaczyć, co jest? Taka wyżereczka.
No to pojedli w Boca. W Boca Restaurante Snack Bar. No, duże porcje, dobre żarcie. Polecamy szaszłyki wołowe i frytki z czosneczkiem i duża sałatka. Super. Pycha, a teraz idziemy na nasz camping jakieś osiemset metrów w dół. Pójdziemy sobie szlakiem, można iść drogą, ale my pójdziemy takim szlaczkiem. O, tam. No, już zeszliśmy z P R dwadzieścia jeden i tutaj taka fajna ścieżka. Tam mijaliśmy takie opuszczone schronisko. Zapomniałem nagrać. A tutaj fajnie się idzie taką ścieżką. Już za chwilę będziemy za chwilę będziemy na tym, na campingu. Zeszliśmy już na drogę i tutaj jest, jest camping. No i jest też, jest też dużo młodzieży. To dzisiaj jest niedziela, więc coś tam grają. O, a my tu już robimy lekki rekonesans. Co tu mamy w pakiecie? Bo na razie te wszystkie campingi tutaj na Maderze są no trochę słabe, słabe. Tworzą standard same dla siebie. Ale tu tutaj jest, jest postęp. Jest postęp. Jest postęp. Uuu, o. Jest woda. Są siurki, śmierdzi, ale są kibelki chyba. O, prysznic i siedząca latrynka. Znaczy stojąca na narciarze. Tutaj jak ktoś ma słabe nogi, to może usiąść. Okej. Śmigamy. Tam mamy jedną na narciarza latrynkę, a drugą normalną. Dla tych, co mają obolałe nogi. Dobra. Uuu, tu mamy trzy, trzy piece mamy normalnie. Można tam hajcować, jak się ma czymś. A jak się nie ma czymś, to trzeba nazbierać. Chociaż jest zakaz zbierania. O, zobaczcie.
Proszę. Tak se można tutaj albo w środku. Jak to chce, jak to woli. Idziemy dalej. Generalnie fajny teren, fajny teren, tylko niech się ta impreza zwinie, zanim pójdziemy spać. To super, super, najlepszy kanki, camping do tej pory. No, bo over, over. Kończymy na razie. A może i na dziś zobaczymy. Trzeba oszczędzać baterię. Fajny dzień. Łatwiejszy, ale były bardzo ładne widoki. I pogoda. Wszystko było. Coraz lepiej, coraz lepiej. Zamiast być ciszej, to tutaj dojechało towarzystwo, tylko tam młodsze towarzystwo sobie e, jakąś, nie wiem, imprezę młodzieżową. A tutaj teraz dojechało starsze towarzystwo. No i co? Akordeon, akordeon i generalnie zabawa. Tak to się bawią tutaj na Maderze. Takie klimaty. A w dodatku jeszcze jakieś grzyby z drzewa zbierają. Trzeba to sprawdzić. Trzeba to sprawdzić. No, wieczór się zaczyna. Może być ciekawie.